Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Drogi bracie i droga siostro, może tak często już słyszałeś ten psalm i może już wypowiadasz te słowa tak po prostu. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Ale czy Pan Jezus Chrystus, Bóg, jest rzeczywiście Twoim pasterzem? I czy rzeczywiście nie brak Ci niczego? A może sam sobie jesteś pasterzem, sam się pasiesz? Na jakie drogi? Na jakie właściwie bezdroża? A może warto zastanowić się, dokąd prowadzi mnie moje życie? Czy mam pasterza? Czy jest nim Chrystus? Czy to Chrystusowi powierzyłem swoje życie? Czy On jest Panem mojego życia? A może ktoś inny? A może coś innego? A Chrystus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Drogi bracie, droga siostro, nigdy nie będziesz miał spokoju. Nigdy nie będziesz w pełni zadowolony, jeśli swego życia, swojej drogi nie powierzysz Chrystusowi. Będziesz błądził jak ta owca, ta tutaj na tej mozaice, po bezdrożach.
Będziesz potykał się, upadał. Mimo że będziesz twierdził, że jest ci w życiu dobrze, to tak nie będzie. Nie na długą metę. I może przyjechałeś tutaj, aby odpocząć, aby zapomnieć o tym wszystkim. Ale rzeczywiście nie da się zapomnieć o Chrystusie. On będzie nas szukał. On będzie nas wołał. Zna nas, każdego z nas po imieniu. Zna miejsce, w którym upadliśmy. Zna doświadczenie, które nas boli, zranienie. On wie o tych różnych sytuacjach, ale On czeka, abyś Ty Go zawołał, zawołała, abyś Ty pozwoliła, pozwolił Mu się ponieść na te ramiona, aby On mógł ponieść Cię, iść razem z Tobą przez życie. Ale czy Ty Mu na to pozwolisz? Decyzja należy do Ciebie. Jezus zlitował się nad nimi. Byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać. Słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii. Zaczął ich nauczać. Rozpoczynamy jutro wakacyjną ewangelizację Bieszczadów. Przyjechała młodzież, księża, klerycy, ale to nie oni będą nauczać. To Chrystus będzie kierował swoje słowo do nas, do was, do nas wszystkich. Czy chcesz, aby to słowo przemieniło twoje życie? Aby to spotkanie z Chrystusem było momentem, kiedy tak naprawdę twoje życie zostało powierzone Jemu, Chrystusowi? Zawierz Chrystusowi. Nie lękaj się Mu Go. On cię poprowadzi po właściwych ścieżkach.